Udało się. Dla ciebie śpiewam piosnkę tę, stary wieśniaku, za to, że gdy zimno było w życiu mym, ty drewno swe oddałeś mi i dałeś ogień wtedy, gdy obywatele godni czci i bliźni nasi wszyscy w krąg zamknęli przede mną swe drzwi. To niby nic, to parę drew, lecz starczy, żeby ogrzać się, a w duszy mej płonęły tak, jakby płonął cały las. Więc kiedy umrzesz, stary już, gdy wieść cię będzie czarny wóz, niech przez niebiański cię wiedzie szlak. Aż do nieba bram. Prozatorskie oczywiście, prozatorskie potyczki w kopkach z górką, cokolwiek by to miało znaczyć. Pora na kawałek prozy i to nie byle jakiej prozy, bo będziemy czytać, jeszcze ciągle się zastanawiamy, jeszcze się zastanawiamy, różne są mm, propozycje. Myślę, że, że bliżej tam powiedzmy września to my się zdecydujemy na coś fantastycznego, ale, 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 ale na razie chciałbym wam coś przeczytać ekstra. Coś ekstra. To jest proza pana Rafała Wojasińskiego pod tytułem Stara. Wydawnictwo Nowy Świat. Tekst ten był zrealizowany w Teatrze Polskiego Radia i został wydany w formie książkowej po hiszpańsku na Kubie oraz został wydany w Bułgarii. Posłuchajcie fragmentu, bo to bardzo jest interesujące, bardzo ciekawe, bardzo mnie interesujące. Hmm. Pracuję na drodze przez całe życie. Nie wiem, ile tego życia mam. <laughs> Nie policzę go.
Noszę narzędzia. Odwalam łopatą ziemię albo pilnuję barakowozu. Zostaję wtedy na noc sam. I to kocham najbardziej. To jest najlepsze na świecie. Czasami mi się śni śmierć. Przychodzi do zimnego barakowozu i się śni. Mam żonę i dwie córki, które mają mężów. Żona moja jest stara, ale chyba ciężko pracuje, jak ja jestem na drodze. Mówię na nią stara. Los jest dla mnie dobry. Nigdy nie musiałem uczyć się czytać i pisać, a żyję. Mam pracę i śni mi się wiele rzeczy, na przykład, <laughs> że latam samolotem. Nie znam nikogo, kto tak jak ja nie umie czytać i pisać. Nie ma takich. Moim sąsiadem jest nauczyciel. Twardy człowiek, który po południu godzinami łazi po polach. Pieszo chodzi do swojego brata, który mieszka piętnaście kilometrów od niego. Zimą też do niego chodzi. Cieszy się chyba ze śniegu, bo zimą chodzi częściej. Przed snem zdejmuję ubranie, które mi może przeszkadzać. I śpię w barakowozie w kalesonach i koszuli. Trzy dni wolności. Nie będę pracował. Mogę znowu spać. Mam być w środku, pilnować. Gdy nie śpię w barakowozie, wracam do domu. Jeżeli jestem do sześciu, siedmiu kilometrów od domu, idę pieszo. Jeśli nie, to jadę autobusem. Pojechali wszyscy o czwartej. Robiliśmy na drodze do szóstej i nic mi się już nie chciało. Usiadłem na schodach barakowozu, żeby trochę odpocząć. Było mi z każdą godziną coraz lepiej. Miałem w baraku światło, piecyk, stół, łóżko i, i trochę jedzenia. Kiedy nadchodził wieczór, przez chwilę pomyślałem bez czułości o mojej starej. Musiałem chwilę o niej pomyśleć, żeby wszystko we mnie było w porządku.
Robiła obiad, najadła się i szła spać na godzinę albo dwie, a ja wracałem pieszo kilka kilometrów z pracy i znajdowałem dwa kartofle w garnku. Wziąłem raz garnek, poszedłem te kartofle pokazać mojemu sąsiadowi, nauczycielowi. Potem je zjadłem i, i, i zrobiłem sobie herbatę. Barakowóz ostatnio stoi ciągle w tym samym miejscu. Czasami wydaje mi się, że robota już dawno się skończyła, ludzie poszli, a ja zostałem sam. Barakowóz sąsiaduje z domem, w którym mieszka morderca. Wrócił do domu po wyroku, ale czasami, gdy wpada w jakiś strach, ucieka przez okno i kryje się w polu kukurydzy albo w dołach po stawach. Zabił piękną dziewczynę, która umiała cudownie tańczyć. Nie można było od niej oczu oderwać, od cycków, od dupy, od piękności, którą miała w sobie. Wieczór się zaczął i mogę myśleć o wielu rzeczach, o jeszcze bardzo wielu sprawach. Morderca Michał wyszedł poprzedniego dnia ze swojego domu i ciągle go nie było. Mógł, mógł przyjść do każdego, różne rzeczy zrobić. Mógł zr- zrobić, co chce, bo tacy ludzie, yy, nie my, yy, ludzie nie myślą, że można czegoś nie zrobić, bo nie wolno, bo kara będzie. <laughs> To jest jakaś paskudna wolność. Mogę jeszcze przypomnieć sobie to, co lubię jeść, pić albo myśleć. Stara i moje córki mnie wykańczają, nie, nie potrafię się im postawić. Wykończą mnie na dobre, będę musiał wcześniej umrzeć. Stara ma zwyczaj budzenia mnie o piątej, każe mi pracować w polu. Robię to, co normalnie robi koń, kopię kartofle, ciągnę wózek, bronuję. I nic na to nie mogę poradzić, bo Bóg kocha takich, więc muszę tak trwać. Barakowóz jest moim ulubionym miejscem na świecie, bo nie należy do mnie, a mnie chroni. Zacząłem być szczęśliwym. <laughs> Nie żal mi psów, ludzi, telewizora, słońca. Niczego mi nie żal, bo mam barakowóz. Był jeszcze wieczór. Wyszedłem znowu na schodki.
Następnego dnia musiałem już wracać do starej, do mojego domu. Będę brał leki, na których napisów nie umiem odczytać. Tabletki, które biorą, nic dla mnie nie znaczą. Biorę leki na wiarę. Mogę ich brać dużo. Czuję się po nich tak samo, jak bez nich. Jestem tak drobny i mały, że zmieszczę się w psiej budzie. Ale czasem dzieje się ze mną coś wielkiego. Tak jak z drzewami, psem, świniami i starą. Już widzę moją starą, myślę o niej i boję się, że mi nie da jeść. Boję się, że umrę. Jestem robotnikiem na drodze i znaczy to dla mnie bardzo dużo, bo bez tego nie mógłbym być taki spokojny i z taką radością siedzieć w barakowozie. <laughs> Robota to też mój Bóg, który jest zawsze przy mnie, pilnuje mojej duszy. Stara wstaje ze swojego łóżka, tak to widzę. I szybko chodzi, nosi grube okulary. Jest lekko zgarbiona, ciągle mam ją przed oczami. Ona panuje nad wszystkim. Krowa, koń, pies, ziemia i ja. Wszystko jest jej. Klnie tak strasznie, że nie mogę tego wytrzymać. Nagle robi się cieplej, a stara zmienia się w moich myślach. Staje się inna. Prowadzi mnie w inne miejsce, które jest za drzwiami od stodoły. Ale wiem dobrze, że stara nie daje mi żyć i chce mnie zabić. Obudziłem się około dziewiątej, pospałem sobie. Zostawiłem barakowóz zmiennikowi i poszedłem do domu. Niecałe trzy kilometry. Niezwykle piękny dzień. Byłem zawsze przyzwyczajony do kija, nie wiem skąd się to wzięło. Złapałem kij i poszedłem. Stukałem nim o szosę. Topole rosły wzdłuż drogi. Wydaje mi się, że wszystko jest na świecie tak zrobione, żebym był szczęśliwy, żeby mi było dobrze. Jeżeli stara mnie zabije, to nie będę miał nic przeciwko temu. Gdyby nie stara, to trudno byłoby mi żyć. Lubię wolność, radość, ale może nie są mi potrzebne. Muszę żyć, a, a najlepiej to robić przy niej.
<laughs> Stara nosi te same ubrania od lat. Jest silna, ale może się wydawać, że łatwo ją złamać. <laughs> Dawno nie widziałem jej włosów, bo zawsze chodzi w chustce, a zasypiam przed nią i wstaję po niej. Ona zawsze panuje. Czasami się cieszę, gdy po tygodniu roboty ją zobaczę. No, <laughs> jest to radość, która nie ma żadnego sensu. O, i tyle bym wam przeczytał Wojasińskiego. Już, już polubicie bohatera starej. Już go, ja go bardzo lubię. No, wszystko jest dobrze. Wszystko dobrze? Mam nadzieję, że macie się dobrze. Ja pracuję jak bohater starej w lesie, jako drwal. Tnę drzewo, przygotowuję się do zimy. Pozazdrościłem mojemu dziadkowi Olesiowi, który ciął, rżnął, piłował, rąbał tajgę. Wydawało mu się, że cały las na Syberii powali. No, nie udało się. Ja próbuję iść w jego ślady. <laughs> Dla ciebie śpiewam piosenkę tę, dobra kobieto, za to, że gdy głodno było w życiu mym, ty chleb swój oddałaś mi, ty otworzyłaś mi swój dom, gdy bliźni nasi wszyscy w krąg, obywatele godni czci, zamknęli przede mną swe drzwi. To niby nic, to tylko chleb, lecz starczy, żeby najeść się, a ja do dzisiaj w sercu mam ten zapach chleba i smak. Więc kiedy umrzesz piękna już, gdy wieść cię będzie czarny wóz, niech przez niebiański cię wiedzie szlak.
Aż do nieba bram, aż do nieba bram, aż do nieba bram, aż do nieba, nieba bram. Do poniedziałku, orły, do poniedziałku. Tymczasem miłych snów. Dobranoc.